Oraz rozchody w wysokości 7 532 000 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf trzeci. Nadwyżkę budżetu miasta i gminy w wysokości 468 830 zł przeznacza się na spłatę rat kredytów. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 11 za, dwie osoby wstrzymały się, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Strona 15. Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Ustala się wieloletnią prognozę finansową miasta i gminy Nowy Staw na lata 2013-2030. Bardzo proszę. 2013-2033 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Ustala się objaśnienia wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej, o której mowa w punkcie pierwszym, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Ustala się wykaz planowanych i realizowanych przedsięwzięć miasta i gminy Nowy Staw w latach 2013-33 zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 11 za, dwie osoby wstrzymały się, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Strona 28. Projekt uchwały w sprawie sprzedaży pomieszczenia w budynku nr 16 klatka C przy ulicy Rynek Kościuszki w Nowym Stawie na uzupełnienie lokalu mieszkalnego stanowiącego odrębną nieruchomość oraz określenia bonifikaty. Przedstawiam projekt uchwały.
Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż pomieszczenia o powierzchni użytkowej 8,68 m2 bezpośrednio przyległego do lokalu mieszkalnego nr 2 klatka C mieszczącego się w budynku przy ulicy Rynek Kościuszki 16 w Nowym Stawie na rzecz właściciela lokalu mieszkalnego nr 2 w tym budynku jako jego uzupełnienie. Paragraf drugi. Określa się wysokość bonifikaty na 95% przy sprzedaży na rzecz właściciela lokalu mieszkalnego nr 2 pomieszczenia opisanego w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomości gruntowej położonej w obrębie Lipinka, gmina Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomości gruntowej położonej w obrębie Lipinka, gmina Nowy Staw, stanowiącej działkę nr 9/3 o powierzchni 1,16 hektara z przeznaczeniem na cele rolnicze. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 osób za. Jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Strona 32. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zamianę nieruchomości. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na zamianę za dopłaty nieruchomości o powierzchni <clears throat> 1,3654 decymetra hektara stanowiącej własność gminy Nowy Staw położonej w Położonej w obrębie Tralewo, oznaczonej ewidencyjnie jako działka nr 93/5, dla której Sąd Rejonowy w Malborku prowadzi księgę wieczystą KW numer na nieruchomość o łącznej powierzchni 0,2744 dziesięciotysięcznych hektara położoną w obrębie Tralewo, oznaczoną ewidencyjnie jako działka nr 90/5 i działka nr 95/6, dla której Sąd Rejonowy w Malborku prowadzi księgę wieczystą numer stanowiącą własność przedsiębiorstwa rolnego Malwa Eksport Import Spółka z o.o. w Tralewie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za? Proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Strona 34. Projekt uchwały w sprawie uchwalenia planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych na lata 2014-2018 dla gminy Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych na lata 2014-2018 dla gminy Nowy Staw, który stanowi załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za? Proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 43 przez 2011 z 24 lutego 2011 roku w sprawie poboru należności finansowych i podatków od osób fizycznych w drodze inkaso. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Paragraf drugi punkt 7 otrzymuje brzmienie: Pani Lisewska Marzena na terenie sołectwa Lipinka, natomiast paragraf 18 otrzymuje brzmienie: Pan Leon Błeński na terenie sołectwa Stawiec.
Paragraf drugi. Pozostałe zapisy uchwały pozostają bez zmian. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała nr 231/30/2012 Rady Miejskiej w Nowym Stawie z 23 października 2012 roku w sprawie zmiany uchwały nr 43/2011 z 24 lutego 2011 w sprawie poboru należności finansowych i podatków od osób fizycznych w drodze inkasa oraz uchwała nr 283/38/2013 z 23 kwietnia 2013 roku w sprawie zmiany uchwały nr 43/2011 z 24 lutego 2011 w sprawie poboru należności finansowych i podatków od osób fizycznych w drodze inkasa. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Strona 40. Projekt uchwały w sprawie zarządzania wyborów uzupełniających do rad sołeckich samorządu mieszkańców wsi Lipinka i Półmieście na obszarze gminy Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zarządza się wybory uzupełniające do rad sołeckich samorządu mieszkańców wsi Lipinka i Półmieście, które odbędą się w październiku 2013 roku. Paragraf drugi. Ustala się następujący porządek obrad zebrania wiejskiego w celu przeprowadzenia wyborów uzupełniających do rad sołeckich samorządu mieszkańców wsi Lipinka i Półmieście. Pierwszy. Otwarcie zebrania wyborczego. Drugi. Wybór komisji wyborczej. Trzeci. Wybór członka Rady Sołeckiej Samorządu Mieszkańców Wsi. Czwarty. Zapytanie wolne wnioski. Paragraf trzeci. Wybory, o których mowa w paragrafie pierwszym, zostaną przeprowadzone na wiejskim zebraniu wyborczym. Paragraf czwarty. Dla ważności zebrania wyborczego ustala się następujące kryteria. Punkt pierwszy. Obecność co najmniej 1/5 uprawnionych do głosowania mieszkańców sołectwa. Punkt drugi. Przy braku obecności wymaganej liczby mieszkańców sołectwa wybory w nowym terminie odbędą się bez względu na liczbę obecnych na zebraniu. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Nowym Stawie oraz na terenie sołectw. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą.
Strona 43. Projekt uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego pana Michała Bodala, wybranego w okręgu nr 4 na skutek śmierci. Paragraf drugi. Uchwałę o wygaśnięciu mandatu radnego przekazuje się wojewodzie pomorskiemu oraz komisarzowi wyborczemu w Gdańsku. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 osób, 13 za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Punkt 8 porządku obrad. Informacje i komunikaty. Proszę bardzo, jeżeli ktoś ma w tym punkcie jakieś tematy, bardzo proszę o ich przedstawienie. Proszę bardzo, pan dyrektor Nowostawskiego Ośrodka Kultury.
Panowie burmistrzowie, panie przewodniczący, szanowni radni, zaproszeni goście. Ja chciałem pokrótce tak przypomnieć, bo na ostatniej sesji również wspominałem i zapraszałem Państwa na wszystkie tutaj spotkania, które pragniemy zorganizować w październiku. Tak więc bardzo serdecznie zapraszamy w dniu dzisiejszym na recital Barbary Brody, piosenki Marka Grechuty i Anny German o godzinie 19 do naszej Galerii Żuławskiej. Następnie bardzo serdecznie zapraszamy 4 października na wernisaż pani Katarzyny Burzyńskiej, która będzie przedstawiała płynność krajobrazu również w naszej Galerii Żuławskiej na godzinę 19, a także 23 tutaj razem z naszym Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej pragniemy zorganizować kolejną akcję charytatywną, w której chcemy pomóc dla dziecka tutaj z naszego nowego stawskiego środowiska. Zapraszamy bardzo serdecznie. Spotkanie również odbędzie się w Galerii Żuławskiej o godzinie 17. A będziemy, myślę, wspólnie dobrze bawić się, zbierać pieniążki, aby wspomóc tutaj dla naszego podopiecznego. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby w tym punkcie zabrać głos? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do punktu 9. Zakończenie obrad sesji. W związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję za przybycie radnych oraz obecnym na sesji gościom i ogłaszam 45. sesję Rady Miejskiej za zamkniętą.